Straży Pożarnej starszego brygadiera Mirosława Symanowskiego.
Dziękuję bardzo. Pani senator, państwo samorządowcy, panowie komendanci, dyrektorzy, panowie prezesi, pracownicy Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Zawierciu. Ja się dołączam do wszystkich, w Raciborzu, przepraszam.
W Raciborzu.
Dołączam do tych wszystkich podziękowań, które tutaj padły przed chwilą. Chciałem na ręce też pani senator złożyć podziękowania, ale skupiając się właśnie na młodzieżowych drużynach pożarniczych, te pieniądze już pracują, widać w statystykach i w liczebności drużyn, ale i członków tych drużyn, że to przynosi efekt i moim zdaniem to jest najlepsza inwestycja w bezpieczeństwo i w naszą przyszłość, tak? Co do ustawy OSP chciałbym się skupić z wielu tych pozytywnych rzeczy, które ona uregulowała, wprowadziła, na świadczeniu ratowniczym. Miałem okazję kilka takich świadczeń wręczać podczas uroczystości Dnia Strażaka druhom, ochotnikom. Ja widziałem łzy w ich oczach. Oni tyle lat na to czekali i to też było takie podziękowanie państwa polskiego dla nich za tą służbę, za serce, które w pracę włożyli. Dziękuję panu komendantowi, całemu zespołowi, systemowi zmianowemu, systemowi codziennemu za ciężką pracę w zeszłym roku. Ten rok zaczynaliśmy jeszcze w pandemii. Myśmy się na początku lutego szykowali do kolejnej fali pandemii. Wojewoda Śląski uruchomił 2 punkty wymazowe. Później przyszła wojna. Wszystkie te dodatkowe działania, które tu pan komendant przedstawił. Dziękuję druhom prezesom za to wsparcie, które udzielacie jednostce Państwowej Straży Pożarnej, za zaangażowanie w pomoc Ukrainie, za przyjmowanie uchodźców, za deklarowanie chęci przyjęcia uchodźców do swoich remiz pod swój dach. Przedstawicielom służb i instytucji dziękuję za budowę tej wspaniałej współpracy, o której tutaj była mowa. My z poziomu Komendy Wojewódzkiej też ją widzimy i no, niestety nie wszędzie tak jest, ale tutaj za to Państwu dziękuję, za to wsparcie, które udzielacie komendantowi i ludziom pana komendanta na tym poziomie interwencyjnym podczas zdarzeń, czy na tym poziomie administracyjnym. Czasami musimy się skonsultować, potrzebujemy jakiegoś wsparcia, za to wsparcie dziękuję. Życzenia na ten rok. Panu komendantowi chciałem życzyć zrealizowania tych planów inwestycyjnych. Sam przeszedłem tą ścieżkę 2 razy, także trzymam kciuki za pana komendanta. Tutaj też proszę państwa o dalsze wspieranie go również w tej kwestii.
I życzę nam wszystkim spokojnej i bezpiecznej służby i oby kolejna narada, odprawa roczna, przyszłoroczna czy za 2 lata mogliśmy już powiedzieć, że ta wojna się skończyła, że jej z nami nie ma. Także jeszcze raz dziękuję, wszystkiego dobrego. W imieniu całego kierownictwa Śląskiego Komendanta Wojewódzkiego, Komendy Wojewódzkiej najlepsze podziękowania za rok ciężkiej służby i pracy. Dziękuję bardzo.